No siemano, fajnie, że jesteś. Jest to kolejny odcinek, w którym będę mówił o nietypowych patentach. Tym razem na taśmę biorę patenty, które umilą naszym pupilom życie. <laughs> No nie ma na co czekać, od razu wjeżdżam z pierwszym. Patent z roku tysiąc dziewięćset trzeciego wymyślił to pan Andrew Jackson. No ciekawe, czy z tych Jacksonów. Patent numer, nazwa Eye Protection for Chickens. W sumie to sama nazwa już mówi, do czego ten wynalazek ma służyć. Do ochrony oczu ptactwa domowego, a dokładnie kurek. Jak się okazuje, zwykłe domowe kurki bardzo często wdają się między sobą w różnego rodzaju kłótnie i konflikty, efektem czego jest bardzo często walka, która <laughs> może skończyć się dość tragicznie, bo utratą oczka. No i właśnie ten wynalazek chroni oczko kurki przed jego utratą. Pan Jackson utrzymuje, że produkt można bardzo szybko zdjąć i założyć na kurkę i że same okularki mogą być bardzo łatwo ustawione pod różnego rodzaju wielkości główek. Na patencie jest napisane no model, co niestety nie daje nam zbytniej możliwości obejrzenia okularków, które jakaś kurka ma na dziobie aktualnie. W Polsce używa się sformułowania trafiło się ślepej kurze ziarno. Wydaje mi się, że gdyby tak usprawnić wynalazek pana Jacksona o jakieś szkła korekcyjne, to na pewno trafiałoby się tej kurce ziarna o wiele częściej. No, w mojej opinii spoczko wynalazek. Kolejny patent jest troszeczkę bardziej inwazyjny, mianowicie pomysł numer od Grega A. Millera i R. Duane Holder z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego o nazwie Canine Testicular Implant. Wynalazek przeznaczony jest tak samo dla kotów, jak i psów płci męskiej. Jak się okazuje, bardzo wiele osób, przynajmniej w Stanach Zjednoczonych, kastruje swoje zwierzęta, aby się nie rozmnażały. Problem jest niestety taki z kastracją samców, że po tym zabiegu w miejscu worka wypełnionego zawartością zostaje worek, który jest pusty, a niewiele osób chce potem taki pusty worek oglądać. No i tutaj z odsieczą wchodzi nasz patent. Jego przeznaczeniem właśnie jest wypełnienie tego worka zawartością, która do złudzenia będzie przypominać oryginał. W opisie patentu możemy nawet doczytać się konkretnych ras psów, u których pusta sakiewka jest bardziej widoczna. Mówimy tutaj o różnego rodzaju ogarach, mastifach i psach pasterskich. Sam nigdy bym nie zrobił takiego czegoś mojemu psu, ale gdybym już został do tego zmuszony, to wypełniłbym jego sakwę tak wielkimi implantami, że każdy inny pies by mu ich pozazdrościł. No, czego to ludzie nie wymyślą. Niektóre z tych patentów starają się naprawić jakieś nieznaczne problemy w naszej rzeczywistości, ale są też takie, które jeżeli prawidłowo zastosowane, mogłyby zmienić świat. Tak jest w przypadku patentu numer pana Marcusa Donalda Herrema z roku dwa tysiące trzeciego. Bardzo dużo się teraz mówi o globalnym ociepleniu i jakie to może mieć dla nas wszystkich skutki. Zazwyczaj, gdy poruszany jest ten temat, mówi się, że trzeba zmniejszyć ilość spalin produkowanych przez samochody albo ilość związków ciężkich, jakie wypuszczane są przez różnego rodzaju fabryki. Gdy się bliżej przyjrzymy temu tematowi, okazuje się, że najwięcej gazów wpływających na ocieplenie się klimatu wydziela biomasa żyjąca na każdym kontynencie.
I nie mówię tutaj o ludziach, tylko o krowach. Krowy produkowane na mięso wydzielają niesamowite ilości gazów cieplarnianych, a w tym metanu. No i w tym momencie wychodzi geniusz tego patentu, który nazywa się, na pewno to mega skaleczę, Process for the Utilization Ruminant Animal Methane Emissions. Taki trochę ponglish mi wyszedł. Po polsku jest to urządzenie do utylizacji metanu wydzielanego przez zwierzęta. Sam pomysł może utylizować metan z wielu form życia, takich jak krowy, owce, kozy, bawoły wodne i wielbłądy. W dodatku nie dość, że zmniejszamy ilość metanu wydzielanego do atmosfery, to także przerabiamy go na energię. Jeszcze jednym plusem będzie to, że zwierzęta, które będą go nosić, wyglądają jak astronauci. Coś naprawdę genialnego, pamiętajcie na przyszłość, że usłyszeliście o tym tutaj. Yy, no, no dobra, teraz czas na coś, co dla osób o małej wyobraźni jest bez sensu, ale jak tylko otworzymy swoją szóstą czakrę, to od razu zauważymy fakt, że ten projekt jest niezbędny do naszego codziennego życia. Patent numer od pana Erika R. Davisa z roku dwa tysiące trzeciego. Kurde, no sami wiecie, jak to jest z naszymi pupilami, że weźmie się jednego z drugim na spacer, pochodzi trochę spokojnie, ale potem, gdy się oddali, przestaje nas po prostu słuchać. Ale tak z drugiej strony, to może on nas naprawdę nie słyszy. No i teraz mamy sposób, aby to dokładnie sprawdzić, mianowicie Device and method for safely inserting an electronic device in an ear of a four-legged non-human trained animal. Bardzo ciekawe jest to, jak dokładnie sprecyzowane jest zwierzę, dla którego możemy ten produkt wykorzystać. Bo z opisu jest ono czworonożne i nie jest człowiekiem, a w dodatku musi być wyszkolone. Czyli musimy już skreślić do przykładu swojego męża, bo nie jest szkolony i jest najprawdopodobniej człowiekiem. W sumie nie jest to nic innego jak mikrofon, który jest połączony ze słuchawkami w uchu zwierzęcia. Wynalazca napisał, że tego typu urządzenia były wykorzystywane już na polach walki. Jako przykład przytoczył tutaj zadania wykonywane przez zwierzęta, takie jak ustawianie granatów hukowych dla odwrócenia uwagi. No nic, tylko jakieś mega komando zabawki, pomysł prosty, ale ilość funkcjonalności i zastosowań nieograniczona. Kolejny patent na mojej liście idealnie wpasowuje się w klimat komando psów. Pomysł numer z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego panów Rodneya H. Metza i Barry'ego D. Thomasa. Bo jak już pewno wiecie, jeżeli wyślemy już takiego psa na misję, no to fajnie by było, żeby wiedział, ile czasu mu zostało do jej wykonania, albo żeby wiedział, o której godzinie udać się do punktu ewakuacyjnego po wykonaniu misji. Wydaje mi się, że to właśnie takie jest przeznaczenie tego projektu, które nosi nazwę Clock for Keeping Time at a Rate Other Than Human Time, <laughs> czyli zegar do mierzenia czasu w inny sposób niż ludzki. Na ekranie właśnie widzicie obliczenia dotyczące różnych rodzajów zwierząt. Przykładem niech będzie życie psa. Mianowicie według wynalazców statystyczny człowiek żyje około siedemdziesięciu siedmiu lat, a statystyczny pies około jedenastu. Więc psy starzeją się siedmiokrotnie szybciej od ludzi i na właśnie takiej zasadzie działa ten zegarek, gdzie najpierw przeliczamy lata danego zwierzęcia na ludzkie, tylko po to, aby określić, o ile szybciej ten starzeje się od nas. Na początku nie wiedziałem po cholerę to wszystko, ale z odpowiedzią przyszedł mi opis patentu.
Jest to tylko tak dla hecy, nie ma żadnego praktycznego zastosowania, ten zegarek jest tylko, żeby sobie poheheszkować. W sumie to na setę nie widziałem nigdy żadnego zwierzęcia z zegarkiem, ale gdybym zobaczył, to na pewno bym się żachnął. Oka, następny patent jest o numerze z roku dwa tysiące czwartego. Pomysłodawcą jest, no i tutaj będę musiał niestety przekląć, ale chłopek nazywa się Hui Wen Hugh. <laughs> Człowiek z tak wspaniałym imieniem na pewno odnalazłby się świetnie w polskiej rzeczywistości. Tak więc pan Hui Wien wymyślił Flush Toilet for a Dog, czyli spłukiwaną toaletę dla psów. Autor nie widzi problemu w samym posiadaniu psa, ale widzi w bardzo uciążliwym dla niego wychodzeniu z nim na dwór. No wiecie, czasami pada, czasami śnieżek, czasami hica i jeszcze trzeba się po kupkę schylać, a do tego plecki bolą i jeszcze się sąsiad śmieje. Dlatego właśnie wymyślił porcelankę dla piesków. W opisie niestety można się doczytać, że Chuj Wien nie przewiduje, aby psy płci męskiej korzystały z tego wynalazku do wypróżnienia pęcherza, ponieważ <laughs> robią to w złym kierunku. Więc dwójeczka dla wszystkich, ale jedyneczka tylko dla pań. Przy okazji pies na rysunkach patentowych, jeżeli to w ogóle jest pies, to nie wygląda na zadowolonego wcale. No ale spoko kibelek tak czy inaczej. Przy patencie numer z roku dwa tysiące czwartego zostajemy w klimacie psim. Pan Jomain Brechen wymyślił coś, co pozwoli na zmniejszenie nieuprawnionych kontaktów seksualnych psów. Wymyślił bowiem Unisex Protective Garment for Dogs, co tłumaczy się na polski jako odzież unisex dla psów. Aby być dokładniejszym, chodziło mu o nic innego jak o pas syryjski, inaczej nazywany pasem cnoty. Nie chcesz kastrować, sterylizować swojego pupila, to uzbrój go w ten produkt. Wersja unisex, bo jest tak samo użyteczny dla piesków, jak i suczek. Sam materiał znajdujący się na brzuchu i tyle zwierzęcia jest wodoodporny, ale przepuszczalny, więc zwierzak noszący może spokojnie się załatwić. No ciekawe. Tym miłym akcentem kończę ten odcinek. Bawcie się i bądźcie zdrowi. Nara mordeczki.